Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Na wstępie chciałbym przeprosić za jakość nagrania i brak na nim mojej twarzy. Nie mam w tej chwili dostępu do swojego sprzętu nagraniowego i możliwości na w pełni profesjonalny montaż. Film ten nagrywam z uwagi na smutną wiadomość, która w dniu dzisiejszym nawiedziła polskie media. Jak część z Was już wie, zdobywająca ostatnimi czasy niemałą popularność postać z polskiego showbiznesu, o której kilkukrotnie wspominałem na kanale, Mateusz Murański, odszedł przedwcześnie. Jak donosi prokuratura, zaniepokojony niemożnością kontaktu z Mateuszem, członek rodziny powiadomił służby. Niestety najgorsze obawy spełniły się i powodem tego była śmierć młodego Murana. Mateusz miał przed sobą całe życie, rozpoznawalność, młodość i perspektywy. Znany z kontrowersji aktor opuścił nas w wieku zaledwie dwudziestu dziewięciu lat. Był aktorem z wykształcenia. Ukończył szkołę aktorstwa i musicalu we Wrocławiu. Stał się ikoniczną postacią serialu z Lombard Życie pod zastaw, gdzie grał rolę Adka Barskiego. Na koncie miał również epizod w nominowanym do Oscara I O w reżyserii legendy polskiego kina Jerzego Skolimowskiego, gdzie obsadzony był w roli kibica. Jako imponującej postury mężczyzna idealnie się w nią wpasował. Największy rozgłos zyskał dzięki kontrowersyjnemu imidżowi, który świetnie sprzedał się w świecie polskich freak fightów. Jego wystąpienia skutecznie napędzały zainteresowanie galami oraz nadawały im medialnego kolorytu. Zyskał rzeszę fanów, przeciwników oraz ludzi żywo zainteresowanych jego osobą. Ciężko odpowiedni dobór słów opisujących tragedię odejścia tak młodej osoby. Jednak w imieniu swoim i społeczności związanej z kanałem chciałbym złożyć rodzinie Mateusza i jego przyjaciołom najszczersze kondolencje. Życzę Państwu dużo siły w zniesieniu żalu, który złagodzić może tylko czas. Z wyrazami szacunku, Stalowy Szok.